Mama zawsze zakłada okulary, ma tutaj ma całe spalone, a tutaj ma...
Dzisiaj właśnie zamiast okularów założyłam czapkę, bo lepiej bez okularów wyglądać. Ale ja tak samo, z Egiptu jak wróciliśmy, tak samo ja miałam okulary, a nie nosiłam okularów właśnie specjalnie, żeby tak właśnie nie palić. I nie mrużyłam. Jak się opalało, nie? I też dziwne. Jakby mnie właśnie nie chciało palić wtedy.
No, tu też jest trochę cofnięte to oko, to
Mm.
może też dlatego to tak opala.
Może właśnie. Może tak. Nie zauważyłam. <laughs>
Gdzie?
Jest wejście na środku tam jest.
A, jest.
No ja też nie zauważyłam dopiero teraz, jak już właśnie patrzę, gdzie on jest. Jego to zawsze słychać. Ale to właśnie dobrze.
No, dobrze, dobrze.
No. To bardziej tak daje, wiesz. <laughs> Jeszcze.
Nie no, no.
A ja no. No, szybko. Dzisiaj trzeba jeszcze jakieś zakupy zrobić.
Z kim oni grają?
Najlepiej.
Nasi.
Z Gromem Warszawa, tak?
Tak.
Grom Warszawa.
Tym?
Grom Warszawa.
Papier. Weź im tam papier, będą papierem rzucać.
Mm.
Nie no. Ciocia! Adi! Ciocia, wujek Adi! Ciocia.
O!
Siema.
Kurde, pod koniec przyjechali.
Łamaga, łamaga.
No.
No, co się śmiejesz?
Hejo.
Co zwolnienie to twoje, no.
To nie jest... No, do końca października.
No i to jeszcze płatne, więc... <laughs>
Która tak będzie się kończyć?
Ale wiesz co, nie wróżę.
A ty masz jakieś odszkodowanie przez to, że w pracy to zrobiłaś?
A wiesz co? Ja ogólnie ubezpieczenie...
Będziesz miała. 100%.
Znaczy nie. No to tak.
Ja miałem za palce. Jak miałem połamane, jak miałem.
A nie mam tak, jak że w pracy sobie ubezpieczenie. Chyba że jakieś mamy osobne, mamy właśnie osobne ubezpieczenie, tylko musimy się dowiedzieć, czy właśnie takie coś, wiesz.
No, okej.
No, bo Mateusz wziął ubezpieczenie, chociaż nawet nie wiedział, że ten, a my...
No on wojskowe ma.
Nie, co miesiąc dodatkowe płacimy w T-Mobile'u, rozumiesz? Jakieś 60 zł miesięcznie.
No super.
Bo on wziął jakieś ubezpieczenie właśnie rodzinne, nie?
Ale jak ty to w ogóle zrobiłaś?
Zmierzyłam sobie.
Co? Wiem, że zmiażdżyłaś, ale jak?
Zmiażdżyłam. O.
Ty sama zmiażdżyłaś, czy ktoś ci uciął?
Nie.
Nie wiem.
Sama.
Sama? Co, palce podłożyłaś pod kółko?
No sama sobie zrobiłam. Nie. Nie, ale wiesz co, zmierzam między łóżkiem a kurem.
To jak?
No, ja wychodzę z tego. Tak złapam sobie od razu za rękę, tak płaczę od razu, nie? Leci mi krew, bo to mi w ogóle pękła.
Ciocia?
To mi pękło. Ja mam jeszcze zszywane, słuchaj.
No ale wisiał ci balon, czy nie?
Dziękuję.
Nie, na szczęście nie, ale wiesz, zaczęło lecieć, wiesz, dużo krwi. Karetka w ogóle odmówiła, nie?
No, karetka właśnie
No to ja to samo miałem.
No,
Przecież jak ja to miałem,
odmówiła.
no bo, no tak, no bo to dla nich to wiesz.
no to normalnie leje mi się z tego.
Ale musieli i tak zadzwonić, żeby było, wiesz, jasne, nie? Żeby miała właśnie te, że
No.
No, przecież jak ja to miałem, o tu.
karetka odmówiła i tyle.
To ja normalnie miałem o taką plamę krwi.
Ja
No, ale u mnie tak samo.
No.
miałam.
U mnie to też tak leciało właśnie, że... I najlepsze jest to tak, 27 to miałam.
Właśnie byłam u taty.
Cicho, sierpnia, nie? I wczoraj byłam na kontroli, już drugiej albo trzeciej.
Okazało się, że tata nie gra.
On już mi kazał normalnie sama wyjmować ten i żeby już ruszać, nie? On jeszcze nie zagoił mi się do końca.
O matko.
A ja taki jak ja mam w nim ruszać, jak on...
Uj. O.
Ja się bardziej tam jeszcze raz. Nie wiem.
A miałaś jakieś przeciwbólowe leki przepisane?
Miałam antybiotyk, już mi się skończył. Już skończyłam antybiotyk i biorę tylko ale wiesz, żeby jeszcze
A jaki wynik?
1-1.
1-1.
1-1.
No.
1v1.
Ale no nie wiem.
Masakra, jaka w ogóle.
Teraz mama jest w domu.
Ale wczoraj byłam jeszcze właśnie w tej kontroli i powiedział, żebym
<laughs> A ty do szkoły.
Tak?
ćwiczyć wieczór. Ale dobra, mam czas, nie?
Do drugiej klasy. Ale ocen jeszcze nie ma.
On tak? A ja no tak, do końca października.
Są kreski.
Do kiedy? On.
Czerwone i czarne.
To pani dał tyle czasu.
Nie.
I widzisz,
Bo mamy
Zielone.
jakbym na przykład przyjechała na Barską właśnie, a nie tam, bo ja byłam na Konstancinie Jeziorna.
Szóstki już ma? A jedynki są? <laughs> Też.
No.
A ty masz jakąś?
I gdybym przyjechała na Barskiej,
Ty, to
Nie? No
Nie,
daleko.
to za szybko.
nie mam żadnej.
Czemu tak daleko pojechać?
Ani dwójki.
wiesz co, bo tam bardzo mnie szybko przyjęli.
A szóstkę masz?
I tam mi teściowa właśnie powiedziała, że tam
Oczywiście, że mam.
<laughs>
jest właśnie, żeby tam jechać i jakoś tam pojechałam po prostu.
O, John się
Mhm.
I naprawdę bardzo szybko
No to jest John Akintunde.
<laughs>
No.
mnie przyjęli, bo tak to on by mi dał, mało, bardzo krótko by mi dał.
John to jest kolega taty. Spotkałam go.
Może do końca tego miesiąca by mi
No mi się wydaje fajnie.
No, bardzo fajnie.
dał, no.
Chłop, 1, 2, 3, bo on jest nie Polakiem.
A tak to wiesz. Wakacje się skończyły, teraz moja kolej 2 miesiące.
<laughs>
Ale nie, naprawdę bardzo mnie boli. Ciężko mi nim tak poruszać, wiesz?
No wiesz, zgnieciona.
Nie jest takie fajne właśnie. <laughs> I każdy się śmiał. Plecy, cwaniaczki. Podobno się śmiali, jak ja.
Też bym się śmiała.
Śmieli się, o, ciało wolne ma się, <laughs> no co zrobiła. A ja, no super.
Oj, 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 oj.
Mi tak nie jest do śmiechu. Ja to tam płakałam, wiesz, tak bolało.
No wiem. No nie dziwię się, jak ci się kość zmiażdżyła.
Ale nasi pierwsi strzeli.
No, tak, no, wiesz, tak.
Dobrze.
Jeszcze zszywany do tego miałam.
O, Mati gra.
Ta.
Co?
Mati.
Który? A, dobra.
Szósteczka.
A, znam go.
Po kontuzji. No.
To jest kolega. Ja go nie znam.
<laughs> Jako nie musisz znać.
No, ważne, żebyś znała numer 12?
<laughs>
12.
Ostatnio chyba 12.
Nie, to ma dwa.
Znaczy, nie.
A dwójkę ma?
Co ty, jaką dwójkę?
Ale dwójkę ma.
Albo też jeden.
To chyba jedynkę.
77, 99.
Albo jedynkę, no.
A, no. O, różne ma.
Ale ma dwójkę miał.
A, okej.
Idzie, idzie, ale bydle.
Tak.
Bydlak?
Ale bydle.
Tak, bardzo.
Tak.
Mówi się bydlak.
A, i do tego, nie dość, że jak rozwaliłam tego palucha, to Mateusz zaczął mieć COVID-a i ja się zaraziłam jeszcze COVID-em.
No. A, to mówił pan.
Ole wysoko.
No, i jeszcze COVID-a do tego mieliśmy. I kurde.
<laughs> Historia.
Normalnie
Historia występuje.
Mega.
szpital w domu po prostu.
No. A Maja się nie zaraziła?
Ty miałeś pompę.
Maja miała tylko stan podgorączkowy przez 2 dni. <laughs> I ona wtedy nas zaraziła właśnie. A my tak, nie dość, że stan
<laughs>
Czyli Maja przyniosła?
podgorączkowy, głowa. Właśnie nie wiem, bo Maja najpierw miała tak, że pierwszy, właśnie ona miała weekend, ten stan podgorączkowy i nagle Mateusz był chory.
No.
Wiesz, tak, ona mogła inaczej to przejść, nie?
No.
Lżej.
Po prostu lżej, no.
Już powinnam mieć 9 lat.
Chyba 8.
9.
8 to dopiero będziesz kończyła, tak?
9.
W grudniu?
9 ty chcesz. No, 8 lat już. Druga klasa, a w trzeciej co?
A którego?
Grudnia.
16.
15.
15.
15, a prawie pamiętałam.
Oj, oj, oj.
Aj.
Strzał. Fajny.
15 grudnia. No, możesz wracać z świętami
Czadnie.
Ona?
3 października.
No, trzeciego. 3 października.
No.
To zaraz.
No.
Szybko zleci, bo to chwila minie.
No wiem, dlatego muszę zacząć.
A co to 3 październik? Co to za dzień?
No.
Tak.
No właśnie.
Kiedy dzisiaj? Dzisiaj?
Ciekawe, czy mogę...
Czwartek, więc w sumie na sobotę muszę ogarnąć.
A!
Tak, tego nie lubi.
No to tak.
On nie lubi takich
Mateusz
Znaczy mama
bachorków.
ma 16 listopada.
mama
No to
ona była starsza
Pół miesiąc po mnie.
<laughs> Pamiętam, jak mówiłam, że że 17 listopada mamy rocznicę,
ode mnie, bo 10 lat.
Co to jest w ogóle za zespół?
a weźcie przesuńcie na 16, będzie moje urodziny.
A, no
<laughs> Dlatego
Co to jest za
tak, no.
pamiętam.
zespół? Co to za zespół jest?
Ale który?
Grom Warszawa.
Co?
Co mówisz?
Grom.
Ale który?
Grom Warszawa?
Mhm.
No, tak.
Co, oni w tej jednostce specjalnej?
Ale który nie?
Tak.
Ten bramkarz też właśnie w tej
Kombinator tego.
W tym Gromie grał?
grał. Mhm.
No właśnie, bo teraz przecież ten bramkarz jakiś tam poszedł chyba gdzieś. Franek czy
Nie. A, tu też, ale to już wcześniej.
ostatnio jakoś widziałem.
No, zgadnij, kim jestem.
To ja powiem ci, że...
Kim jesteś?
Morsem. <laughs>
<laughs>
Jeszcze pierwszym.
Nie wiem. Złomek.
Kim jesteś?
Tak, no.
Pięciopalczastym tym?
Gdzie byliście teraz dzisiaj? Co robiliście?
Pięciopierdkiem?
Dzisiaj malowaliśmy opony.
O.
Malowaliśmy opony, składaliśmy meble.
Składaliśmy meble, dziadka.
A co składaliście?
Taki mebel.
Ława, ale instrukcja była tak spierdolona.
Ej!
Ja nie robiłem.
Była tragedia. Jeszcze on w połowie doszedł do wniosku, że on siedzi na kanapie i robiłam ja <laughs> połowę sama.
Ja byłem zajechany po robocie.
Cwaniaczek.
Czekaj, zaraz ci pokażę, jak to wygląda.
<laughs> Co, unik był?
Ej, dostałam!
No właśnie, kurwa no.
<laughs>
Rzucają czymś tutaj.
Unik zrobili.
Kamieniami, opatrz.
Nie, to są to są jarzyny.
Nie, tymi. Jarzębina?
Malowaliśmy te na biało napisy, patrz. Na oponach.
Tam to jest auto.
Uuu.
Ładnie, co?
Ale to czym to wzięliście taki specjalny, tak?
Znowu unik?
Nie, zwykły marker permanentny biały.
No.
Żołek?
Tak?
Nie właśnie jestem.
Nie, to dobra, to tymi czerwonymi tylko.
No i co?
Tylko tymi czerwonymi.
Nie, ja sobie tym.
Boże.
Oni to zawsze, kurde.
No.
Oni się dogadują, normalnie.
Nie, to się zawsze dogadujecie.
Musimy ich podbierać. Chodź.
Podbierać?
Wujo lubi takie zabawy jak ty, Maja.
Nie krzycz.
No, jakieś tam dziecko przed chwilą krzyczało, co nie? A nie lubi takich rzeczy.
Chodź.
Nie ma, nie ma. Nie ma. Nie było miejsca dla ciebie.
Ja nie mogę z nim, naprawdę.
Kurde.
Ten sam, ten poziom umysłowy.
Tak, no.
Kamieniami się będą rzucać.
Gdzie to są te?
A, to są te.
Nie no, gdzie kamieniami?
<laughs> Kamieniami.
Ona we mnie żołędź.
Maja, co zrobiłaś? Maja, uważaj tym, bo to naprawdę.
Ona rzuciła w kogoś.
Dobra, finish. Słuchaj.
Żołędziami nie rzucaj.
Żołądź boli.
Tak.
O nie.
Co to za żołędzie?
Boli.
Rzucasz dziecko.
No.
No, tylko no. Ja mocniej. Podwójne. Podwójne.
No ja. Żebyś nie trafiła w nikogo.
Co?
Nie trafiła w nikogo. Chodź wujek, stań tam niżej, żeby ci rzucała.
Ej, wrzućcie się tam. Wyjdźcie tam.
I rzućcie się tam.
Rzućcie się.
Ja to muszę łapać, żeby...
Maja,
Maja, nie rzucaj tam, jak są ludzie za mną. Już, finish, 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 ja jestem zmęczony.
No jeszcze chwila. Nie wiem, ile on doda, bo pewnie coś doda.
Że porzucajcie.
chodź, bo tu jest więcej nabojów. Nabojów! Idź do Mai.
Ty tak Majka, bo teraz trafisz w ludzi.
Idź tam.
Maju.
Ej, tylko nie tak mocno. Oj, telefon poleciał.
O, ale telefonem to nie rzucaj.
No to cegła. Nie no, mam za dużo rzeczy.
Chodź tutaj.
Proszę, gol, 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 gol.
Ja trafię.
Ojcio, ojcio.
To chodzę.
A tak delikatnie możesz, nie tak.
A my dzisiaj na Legię jeszcze jedziemy.
Nic więcej na...
Gdzie?
No dzisiaj, o 19.
Gdzie idziecie?
A, bo my jedziemy na stand-up dzisiaj.
Uuu!
Jak to się nazywa? Stadion Legii.
Kurde! Szkoda, że nie mówiliście.
Bo on dostał za darmo bilety od siostry.
A
Bo dzisiaj Natalce wypadło wesele.
my byliśmy w tamtym roku? Tak, w tamtym roku chyba byliśmy. Ale do mnie napisała Masza, taka koleżanka, nie? Czy chcemy właśnie odkupić? Ja takie, kurde, no oczywiście.
No to on wziął.
No i weszliśmy. Bo to wtedy już też chyba miejsca nie było czy coś. A kto dzisiaj jest?
Sobota.
Ale kto tam dzisiaj jest?
A. <laughs>
Kurde, kto jest dzisiaj? Sobota.
Co dzisiaj jest? Poczekaj. Wiem, że Lotek jest, a dalej nie wiem.
O! No to fajnie, a jest... Czekaj, jak on się nazywał?
Socha?
Ono?
Nie.
Nie ma.
Też się zastanawiałam.
Jest Kołecki, Krajewski, Zola, Lotek, Jędrzejczyk, Gadowski, Leja, Falconi. Znam Lotka.
To chyba ja też tylko. No. Reszta chyba, że wiesz, że tam jest...
Oni się dalej rzucają.
No i dobra, niech się rzucają.
Aha.
Finito. Finito.
Majcia, już nie rzucaj, nie rzucaj już.
Dzisiaj wieczorem popatrzę, a tu aż będzie siniaki.
<laughs> Albo odbite takie żołędzie.
Tak będzie. No, to jest jak paintball.
A tamten port to zwykły port, czy nie?
Tak, chyba tak. Tak wygląda, bynajmniej.
Ja to nie dlaczego.
Wiśniowy. Ale to...
Długo jeszcze będzie ten?
<laughs> Nie.
A ile?
5 minut?
30 sekund.
30 sekund.
Tak, no nie.
30 sekund, 5 minut.
To siadajcie sobie tutaj, co będziecie stać.
No, trzeba usiąść. Majcia już mnie bije w kręgosłup.
Zmęczyłeś się.
Maja, przestań już.
Majcia, bo ci paluszki zaraz z nosem wyjdą, wiesz?
Będziesz miała paluszkę w gipsie.
<laughs> Zaraz zjesz tego paluszka.
<clears throat>
Zobacz, zobacz, zobacz. Nie.
Na 19 to macie?
Co?
Na 19.
Tak.
Tom?
No chyba standardowo tak na 19, Paweł.
Przejedziemy do Actiona na chwilę.
Po co?
Bo Adrian chce zobaczyć zestawy Majsterkowicza. <laughs>
Dział Majsterkowicza, no to jest dla mnie to jest top.
A co, dzisiaj po tym spadaniu, tak? <laughs>
Tak, połowę. Ale nie, najtrudniejsza połowę ze mną.
No, 60% zrobiłem z Dominiką.
50.
A resztę zrobiła sama.
50. 50
No widzisz?
Ja tylko nakładałem elementy.
ze mną zrobiłeś.
<laughs> Normalka. Nie, poczekaj, zostaw, zostaw.
Chyba trochę za daleko.
Nie, nie, dobrze. Teraz plecy. Spokojnie.
To ja jaki mały.
Widzi, to mały.
Albo to tak. Nie, to jest właśnie ten Paweł. Właśnie tego. Od Marysi. Poznałam jedną, jaki mały.
Hehe.
Tak mi się wydaje. Tak.
Nie, przed chwilą jakaś zmiana była. Już nie ma Matiego.
Ale to pewnie była. Jak się rzucałeś.
Ale Mati gdzieś tutaj szedł. Chyba.
Wszedł.
Nie wiem, szedł gdzieś.
Połamał go. Połamał go.
No jak go boli, no to co, no.
Połamali go, co nie?
Na szczęście nie widziałam. <laughs> Ty? Zobacz.
Co? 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 Nie zrozumiałam.
Czy mogę wiedzieć, jaki czas był?
Nie, tamten. Jaki czas? Jaki czas?
No wiem, wiem.
Przepraszam. Przepraszam. Czy może pan zdradzić ten sekret, jaki jest czas jeszcze?
Ja głucha jestem.
Co?
Już głucha jestem.
Tak. Ty jesteś kamera boy.
Tak.
Woman. Albo girl.
Nie. Kamera boy to jest ten.
Ty właśnie, jaki bądź, ty?
Ty woman.
<laughs> Jak szybko się szczaiłaś.
O, mega się.
<laughs> Gratuluję.
Jadłem paluszkę.
Właśnie są paluszki.
Właśnie
O, paluszka wciągnąłem.
Już nie ma. Był taki malutki.
O, ale ładnie zapachniało tym.
Ej, no zaproś.
Zamrażaczem. Zamrażacz.
Ale pięknie.
I on już jest nowonarodzony.
No.
On już żyje.
Ale jak ja uwielbiam ten zapach.
No.
Ale tak jest zawsze. Zamrozić możesz grać.
Tak.
<laughs>
To jest taki potion. Jakbyś potionkę jakąś łyknął.
Ale ja z kolanami mam to samo. Że jak sobie, na przykład jak porobiłam te półkolonie, to były te zamroziłam sobie i już mogę normalnie chodzić, a tak
Wujek, popatrz.
leje się na ciebie, leje się na ciebie.
Co ona robi?
Ona leje Osi na Adriana.
Ty.
Nie to...
Zamkniętym korkiem oczywiście.
A, no, ja myślę.
Tam
No czuję się z tym.
Czemu oni się drą czas? No to.
Co?
Czemu oni się drą czas?
Czas, czyli że ma czas.
No, <laughs> nie rozumiem dalej.
Że ma czas, no, że nikt go nie goni.
Jak coś
A,
Może przyjąć spokojnie.
patrzy, dlaczego on tam nie pilnuje, no.
okej.
Co zrobili z tamtym chłopakiem, który leżał?
Dalej gra.
Zamrażaczem siupnął mu i gra.
Zaraz.
Łyknął.
Co zrobili z tym chłopakiem, co leżał?
Czary mary zrobili.
Łyknął potionkę.
Zakopali.
Ale i co się stało? Tak po prostu pomogło?
Tak.
I on wstał.
Jak będziesz starsza, to zrozumiesz.
No.
No, właśnie.
Co to znaczy zamrażacz?
To jest po prostu coś, co zmienia twoje życie. <laughs>
<laughs>
O, postać rzeczy.
Warto mieć lody w lodówce.
A mamy w buta.
Co?
Co?
Mama w buta tam. I szybko wszystko się rozwaliło. <laughs> Tam jest tak siedzi.
Gdzie?
Nie uratować też zamrażacz, bo miałam.
Tutaj tam.
Siedzi tam w tej koszulce
Tam.
A,
W tej
żółtej,
widzę, dobra,
koszulce.
no.
widzę, no.
Tam tutaj.
Bo kolega taki wyszedł.
Jako pomoc medyczna.
Kolega taki wyszedł po zamrażacz właśnie, nie? I to mi też uratowało wtedy palucha. Bo nie czułam za bardzo. Co chwilę psikałam i wiesz.
Ale Johnny dostał.
No, to jest...
Dwóch kontuzja.
A to jest za zamiar.
O szybko dawaj, biegnij czy coś.
No,
Żółta.
A co się stało, że dostał żółtą? Bo ja nie patrzyłam.
no tak trochę tamten leży, wiesz.
Nie.
No wiem, ale co się stało?
Johnny leży.
Chyba faul, nie?
<laughs>
Może być.
<laughs>
Johnny!
Serio?
Faulu nie było, ale za zamiar. No.
Rzuciła.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
O nie, a wiesz, przed chwilą mi się, jak wcześniej jak jeszcze was jeszcze nie przyszliście, to mi się przypomniało się to.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
No?
5, 6, 7, 8.
To już z nami
7, 8,
6, 7, 8.
zostanie do końca.
Przywołałam was tym.
7,
7, 8.
8, 8, 7,
8. 8.
7, 8, 6, 7, 8, 5, 4,
7, 8. 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 4, 5, 6, 7, 8.
Cicho.
3, 4, 5, 6, 7, 8.
3, 4, 2,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1, 2, 3, 6, 7,
Słuchałeś tam tak?
8, 7, 8.
Cały mecz prawie tak
8.
Weź, weź, nic nie mów.
Coś śpiewałeś sobie później, tak?
Nie.
<laughs>
Wymasterowałem.
Dzisiaj jak będziemy spać, to ty mi w nocy 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ręka, ręka, ręka to.
No ale co widzisz?
Kurwa wie.
Tak. No bo zobacz, bo...
Zobacz, mu wiedzie. Wiedzie mu.
Boże, że oni nie mają, tak?
Nie mają umiaru.
Ale nie, podzielonych kolan.
Ale w ogóle oni, nie wiem, mają sytuację, mogą sytuację wykorzystać, to oni jakoś...
Nie, bo to...
Tamta drużyna, to jest dziwne tak.
Gdzie chyba VAR.
Ja mogę pójść kupić.
VAR?
To napisz się, no gdzie to jest?
A ja chcę pić.
<laughs> Jak go blokuje.
Nie, nie ma już więcej. Bo jest tam, tak nie będę kupowała, jak mam picie.
Dlaczego? Dobrze, ale
Powiedziałam. Jeszcze w samochodzie jest picie.
O, trener też dostanie żółtą?
ja nie chcę pić, tylko jedzenie, wiesz.
Czemu trener ma dostać?
Nie wiem, któryś tam krzyczał.
Już nie, bo zaraz się kończy. Żółtą dostał, tak?
Czy tam jest Antek?
Jaki Antek?
Tak.
Tak jest.
Jaki Antek?
To Antonio dostał żółtą.
Nie, ten co siedzi chyba, ten co siedzi.
Nie, tak.
A, ten co siedzi.
Tam no na górze między Matim i tym.
A nie ten w pomarańczowym?
To jest Mati.
No ten.
No ten w pomarańczowym, nie? No.
Pomarańczowym jest Antek, no.
Nie.
Nie, Antek jest po lewej pierwszy w granatowej.
Antek jest po lewej pierwszy.
A, dobra, dobra.
A w pomarańczowym to kto jest?
Brat Grzymka.
Grzymka, nie?
Zadali głupie pytania, ale nie da
Brat, no tak myślałam właśnie.
No.
się są tymi że tak biegają w tych rzeczach.
Tak, tak z daleka.
Spalony. Dla kogo piłka z boku? To ostatni wybił. Pomocnicy jego. Głównego.
Ale zrobił obroty.
Szkoda, że się skończy remisem.
Ale żółtki teraz wali. Żółtki je grubo. Będzie pi, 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 pi.
O, zrobiłeś się kiedy ten...
No.
Czemu ty wiesz?
Kto dostał znowu żółtą?
No bo zaczęli gadać, no. Nie radzi sobie.
<laughs> Psychicznie sobie nie radzi.
Sędzia. No nie radzi sobie, dlatego się żółtkować.
A, że do niego się prują, tak?
Nie ma psychy.
Tak. Nie ma psychy.
Nie ma psychy.
Nie ma psychy. On to chyba z gołębiem nigdy, nigdy nie grał.
To zaprucie się do sędzi też jest?
Wujek, otworzysz mi kolę?
Oczywiście, że tak.
A miałeś
Dawaj.
O.
kiedyś zaprucie się do sędzi?
Mer.
Tylko małą, no. Ona się nie rusza po środku.
No, otwórz, bo jak ciekawe.
Otwórz kola.
Ciekawe jak to otworzysz.
Błagam, no otwórz.
<laughs>
Już to jest.
Ale to środku.
<laughs>
Ale spróbuj to otworzyć.
No weź mi to otwórz.
Bo my nie wiedziałyśmy jak.
Nie, nie rób tego.
Nie, to ci się nic nie wyleje, tylko otwórz to.
Nie rób tego. Nie wyleje się, ale cię porazi.
Powiem ci tak, to jest pomadka.
No.
Ja już ogarniam, jak to trzeba, że dół, ale nie... A, w tę stronę, okej.
Ja bym powiedział, że porazi.
No właśnie, a wiesz, ja tym kręciłam i takie, kurde, co z tym jest?
To jak ładnie pachnie kolą.
I smakuje kolą.
To pomachajcie trochę Wojtkowi.
Takie pole, gdzie?
Mocniej no.
Bez wyjechać czy co?
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, teraz poczułem.
Czułaś?
Czułaś?
Maja, nie licz tego.
Czułem, czułem.
Nie licz.
Czułaś? Czułaś?